Jak wiesz, pewnie już na tym etapie jestem miłośnikiem wycieczek pieszych, górskich, outdooru, generalnie tego typu tematów. Obiektywnie nic hardkorowego, obiektywnie bardzo amatorska skala, jak również jest to miłość nabyta zdecydowanie, a nie wrodzona. Jakoś w pandemii się tego nauczyłem, może nieprzypadkowo. I to się będzie raz na jakiś czas w tym podcaście pojawiać. Zawsze podkreślam, że to nie chodzi o to, że ja namawiam do chodzenia po jakichś lasach, natomiast namawiam do znalezienia dla siebie samego czy siebie samej czegoś takiego, co spełni podobne funkcje, tak? Co będzie dla ciebie takim wybranym twoim, celebrowanym projektem, kierunkiem czy wymiarem człowieczeństwa, jak to tam chcemy nazwać. Tak jak zawsze powtarzam, taki projekt, zajawka, pasja muszą być twoje własne, żeby działać. No ale ponieważ moja, moje są te wycieczki, no to to jest przykład, do którego się odwołam, bo znajomi no, zawsze mi zadają pytanie, czy często mi zadają pytanie, po co ja to właściwie robię, tak? Czy nie lepiej, no właśnie, czy nie lepiej co, tak? To właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek, że jaka właściwie jest alternatywa. Zobacz, to jest taka standardowa rozmowa, którą ja regularnie odbywam. Wracam z jakiejś tam wycieczki, najlepiej oblepiony śniegiem, wymęczony. No i znajomi sobie właśnie z nad kieliszka winka pytają, po co to właściwie się dzieje, że jeszcze w tych Bieszczadach mogły mnie wilki czy niedźwiedzie zjeść. Jaka jest właściwie na to odpowiedź? No, statystycznie można by odpowiedzieć, że jakie kurcze prawdopodobieństwo jest, że cię zje wilk albo niedźwiedź, tak? Ilu ludzi realnie w rzeczywistym świecie ginie od ataku dzikich zwierząt w dwudziestym pierwszym wieku w Polsce? No a ile umiera w wyniku miażdżycy, otyłości i generalnie kiepskiego zdrowia spowodowanego brakiem wycieczek i brakiem sportu. Jakoś można by to ująć w ten sposób, że jak jedziesz w Bieszczady pochodzić po górach, to najbardziej niebezpieczna część, to taka o kilka rzędów wielkości bardziej niebezpieczna, to jest dojazd i powrót. Zakładając, że jedziesz samochodem, to jest zdecydowanie najbardziej tutaj niebezpieczne, niż dużo bardziej groźne niż samo chodzenie po tych Bieszczadach. No i jakby taka sytuacja, idziemy sobie, z, narysujmy to, idę sobie z małżonką właśnie na wycieczkę w góry, no i później o tym y, komuś opowiadamy, no i ktoś mówi, no dobra, ale po co to właściwie? No i tutaj chcę się powiedzieć tak jak w tytule, no ale jaka jest alternatywa? Ktoś odparuje, no że alternatywą jest po prostu nie iść na taką wycieczkę, nie robić tego. No i to się niby pozornie zgadza, ale czy to jest alternatywa? Z poziomu związków, o których tutaj mówiliśmy, no jeżeli e, chcesz długofalowego związku z małżonką, małżonkiem i tak dalej, no to musisz robić fajne rzeczy, jeżeli chcesz, żeby ten związek trwał. Nierobienie ich nie jest alternatywą, tak? No jeżeli nie chcesz iść na wycieczkę w góry czy do lasu, no to co w zamian proponujesz? Co w zamian proponujesz dla swojego zdrowia, dla ogaru takiego psychiczno, duchowo, fizyczno, mentalnego, jakim są dla mnie te wycieczki? No jaka jest alternatywa? Ktoś powie, że no nie ma kondycji, czy by się nie odważył, bo tu po nocy w jakimś śniegu po pas.
Tak było, nie zmyślam. Ja to odwrócę chętnie, tak? Znaczy, no ja bym się na tym etapie nie odważył, żeby na takie wycieczki nie chodzić, tak? To jest trochę jak z tymi rozmowami o dzieciach. Ktoś cię pyta, czy żałujesz, że nie masz dzieci? Cięta odpowiedź, a czy ty żałujesz, że je masz, tak? Tutaj podobnie, no skąd masz siłę, żeby chodzić na takie wycieczki, no a skąd ty masz siłę, żeby na nie nie chodzić? I przede wszystkim, co proponujesz w zamian? Jeszcze raz tu podkreślę, że nie chodzi mi o wycieczki piesze, to jest tylko przykład. Chodzi o to, że musisz, powinieneś, powinnaś mieć takiego coś, co jest twoje, twoją dyscyplinę, pewien projekt, pewną wizję siebie, którą realizujesz, no bo jaka jest alternatywa? Nie robienie tego, nie mieć tej wizji, to jest pozorna alternatywa, bo alternatywą dla dyscypliny, dla wycieczek, dla tego, co chcesz zrobić w życiu, no realnie alternatywą, jeżeli tego nie będziesz robić, jest no rozpad, byle jakość, takie gnicie już za życia. Potrzebujesz, czy każdy z nas potrzebuje czegoś takiego, co życie zepnie w całość, co to życie zorganizuje, dopnie ten budżet sensu, sprawi, że to wszystko będzie zorganizowane w pewną całość, no, która mówiąc potocznie sprawi, że się chce żyć, a wybór tego, czy to będą konkretnie wycieczki piesze, nie wiem, puszczanie latawców, tańczenie tango, pisanie wierszy, czy to, co, co tam chcesz, no to zależy od ciebie. To jest rzecz zależna, ale coś takiego musisz mieć. Bo alternatywa jest taka, że nie ma alternatywy. Alternatywą jest po prostu pustka. Trzeba to mieć również dlatego, to zajawiam w kontekście tego mojego programu, który ruszy, co nowy nabór, nowy nabór będzie pod koniec lutego. Na następny etap życia, jeżeli chcesz siebie kształtować, no to musisz mieć jakąś taką dyscyplinę, bo jeżeli nie będziesz się świadomie kształtować dzisiaj, no to za rok czy dekadę będziesz tylko starsza czy tylko starszy, no i nagle zmierzysz się z pustką. Nagle wpadniesz nosem w pustkę, zobaczysz, że przybyło ci lat, a mądrości niekoniecznie, czy dokładniej przybyło ci lat, a koncepcji samego siebie czy samej siebie ciągle nie ma i to jest coś, przed czym przestrzega myślnik Stankiewicza, czyli pięć minut o tym, jak szukać w życiu tego, co istotne.